Hej wszystkim, ja jestem Molly i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Chciałam was przeprosić za dość sporą przerwę na moim kanale, ale już jestem i przychodzę do was z nową aktualizacją, jaką jest dodanie nowych koni. Yy, one się nazywają Jorvik Mountain. Yy, jak widzicie, już jednego mam tutaj. To jest Red Roan. E, zakupiłam go sobie, ponieważ aktualizacja była wczoraj. E, wczoraj nie nagrywałam filmu, e, tylko dzisiaj już nagram wam, już wam pokażę wszystkie te jego chody i w ogóle. E, no, jak widzicie, on już ma ósmy poziom, ma na imię Strawberry Pie. I tak, więc tak mamy stępik. Jest bardzo taki fajny, luźny. Podoba mi się, jak ta grzywa i w ogóle cała głowa tutaj pracuje. I ogon. I zad. <laughs> E, dobra, teraz ruszymy, ruszymy sobie kłusikiem. Też całkiem fajnie wygląda, chociaż właśnie jest to coś nowego, bo to nie jest do końca taki kłus, jak widzieliśmy już wcześniej u innych koni, tylko coś takiego nowszego. I teraz ruszymy galopikiem. No, grzywa też fajnie tutaj jest zrobiona, fajnie pracuje, naprawdę mi się podoba. E, no i dalej szybszy galop. Tu przypomina mi troszeczkę Mustanga. E, nie wiem czemu, ale kojarzy mi się z Mustangiem. W ogóle całe te konie, całe ich ruchy mi się kojarzą z Mustangowymi. Ale to na plus, bo bardzo lubię ruchy Mustangów. I teraz szybszy galop. Nie wiem czemu, ale kojarzy mi się z takim Arabem. Ten ogon uniesiony. Tak mi się kojarzy z takim Arabem. No i tu jest ten najszybszy. Tak to wygląda. I teraz się zatrzymamy. No nic, nic nowego. I, i teraz pokażę wam dębowanie. Jest takie spokojne, troszeczkę jak u Morganów mi się wydaje. Cofanie to, to już nic nowego też, już to widzieliśmy. I teraz wam pokażę tą nowo, te dwie nowe animacje dodatkowe. Pierwsza jest taka. Troszeczkę przypomina tult y, kucy islandzkich. Ale no myślę, że spoko. Albo ten, nie, miałam powiedzieć, że chód y, tych mułów, ale jednak nie, tylko kuc, y, kuca islandzkiego. Ale wydaje mi się, że jeszcze jakaś rasa miała podobny chód. A, te y, American Saddlebred miały podobny też. To mi się z nimi kojarzy.
No i jeszcze ta dodatkowa animacja, którą mają tylko i wyłącznie te konie, czyli łapanie tego piórka. Wygląda to przesłodko, przeuroczo. Fajnie, nasza postać też jest zanimowana, zgrana z tym koniem. I to piórko zostaje z nami do momentu, jeżeli koń nie zadębuje i wtedy ono sobie odlatuje. O, właśnie tak. Dobra, no to myślę, że animacje wszystkie już zobaczyliśmy. Teraz polecimy sobie jeszcze zobaczyć resztę tych koni, bo nie, wszyscy, bo nie wszystkie tutaj jeszcze pokazałam, więc zobaczymy sobie. Jak coś, to konie są w jodłowym gaju, ale myślę, że już każdy, yy, każdy o tym wie. Więc pojedziemy sobie do jodłowego gaju. I jeszcze został dodany nowy sprzęt, który tak średnio mi się podoba, ale też go sobie zobaczymy. A w przyszłym tygodniu będzie coś z wyścigami, jakieś chyba zadania. A, więc no, myślę, że będzie całkiem spoko. E, I tak, tutaj sobie pojedziemy. Tutaj mamy takiego, to mi się kojarzy z takim brudnym jelonkiem, ten koń. Ale pojedziemy sobie od początku może. Tutaj mamy takiego karus, on się chyba nazywa karus srebrny. Ta maść jest ładna i te konie jeszcze mają takie grzywy, też pokażę. To jest nowa, nie widziałam jej, to jest na pewno nowa, nigdy jej nie widziałam. Tutaj mamy tą z takimi kwiatuszkami. Bardzo ładnie się prezentuje. Podobną grzywę też mają e, norikery, tylko że norikery mają czerwone kwiatki, a one mają żółte. Szkoda, bo e, no, jeżeli wybierzesz żółte kwiatki, no to tak naprawdę tylko jeden, parę sprzętów będzie pasowało wtedy do tego konia. I tutaj mamy jeszcze wersję bez e, kwiatków, którą mam ja aktualnie. Tutaj irokez. Tutaj taki króciutki irokez. Warkoczyki, które już znamy. Koreczki. I taka krótka sportowa grzywa. I w ogóle strasznie mi się ten koń kojarzy, jak ma tą sportową grzywę, e, sportową, krótką grzywkę, grzywę, znaczy się, to mi się kojarzy z takim sportowym kucykiem. Nie wiem czemu, ale tak mi się kojarzy, bo te konie są ogólnie niskie, nie? I mi się kojarzy z sportowym kucykiem. E, no, więc tutaj mamy takie grzywy. I maści mamy jeszcze takiego jelonka, który na początku chciałam jego kupić, ale stwierdziłam, że on będzie zbyt popularny. E, jest ładny, ale no on będzie strasznie popularny. I dużo osób go pewnie kupiło, więc ja stwierdziłam, że jednego sobie odpuszczę.
Tutaj mamy jeszcze takiego, który wydaje mi się, że chyba nie było jeszcze tej maści na S S O, ale no to nie przypada mi do gustu, nie jest w moim typie ten koń. E, tutaj mamy Blue Roan maść, e, bardzo ładny, nad nim się zastanawiałam, ale jedyne co, y, odrzuciło mnie od niego, to brak jakichkolwiek odmianek, czy to, no ma niby tutaj na, em, tutaj ma gwiazdkę, ale ona jest niewidoczna, a poza tym chciałabym, żeby on miał jeszcze na, e, na nogach jakieś odmianki, jakieś skarpetki czy coś. No ale niestety nie ma. E, dalej mamy Cremello chyba? To jest Cremello? Tak, chyba tak. No, nad nim się też bardzo zastanawiałam. E, też jest ładny. Dalej się zastanawiam, czy w późniejszym czasie go nie kupić. Śliczny, podoba mi się zwłaszcza w tej, em, tej grzywie mi się podoba bardzo. Chociaż troszeczkę się zlewa, ale, ale... Albo w tym, tej, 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 mm, tej krótkiej. Też wygląda fajnie. Dalej mamy tego, co ja mam, e, czyli Red Roan i takiego. No, ten mi się podoba. Ten przypomina mi, em, tego. Hmm, chyba Criollo ma taką maść, albo podobną. I tak średnio mi się ten kąt. Takie, no, nie przypadł mi do gustu. Eee, no, więc to by były wszystkie tutaj maści. I co dalej? Aha, i mieliśmy zobaczyć jeszcze ten sprzęt, który został dodany. Więc tutaj mamy taki czapraczek. No, taki, taki średni, taki ujeżdżeniowy, ale średni kolor. Nie podoba mi się. Owijki są, e, no ładne, ładne. I zostało do-, takie siodełko. To nie, nie podoba mi się, nie. I taki jeszcze, nie, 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 to zupełnie nie na, e, mój gust. E, te kolory, no nie podobają mi się. Tutaj mamy jeszcze, em, ogłowie do tego i tu mamy inny jeszcze sprzęt westernowy, który już jest ładny, który już jest całkiem, całkiem. Mm, on wygląda mniej więcej tak. On pasuje do tego właśnie Blue Roan, y, maści. I to tyle, co zostało dodane z, dla koni w tym tygodniu. I teraz zobaczymy sobie na ubrania. Tutaj mamy taki frak zielony właśnie do tego poprzedniego sprzętu, co pokazywałam. Taki kapelusz. Y, takie spodnie. Albo tak, nie, do tego jest ten kapelusz. Ten, ten, o. Takie rękawiczki. I ten kapelusz mi się kojarzy ze z, starym S S O. Nie wiem czemu. Wtedy często takie były. No i tak wygląda postać.
A do tego, co mam obecnie, sprzętu do tego westernowego jest takie spodnie, taka koszula, buty, buty te, te rękawiczki i ten kapelusz. I tak to wygląda. No, ten sprzęt wygląda o wiele lepiej niż ten y, zielony. To tak myślę. I to by było w sumie na tyle w tym odcinku. Nic więcej nie zostało dodane. E, mam nadzieję, że Wam się nowe konie podobają. Dajcie mi znać. Dajcie znać w komentarzach, e, czy Wam się podobają te e, nowe Mountain Horse. A, aha, jeszcze Wam chciałam powiedzieć, bo kiedyś S S O wrzuciło jakoś... Y, nie. S, y, to wypłynęły spoilery koni, które zostaną dodane na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, czyli na obecny. I właśnie były tam między innymi Criollo, Hanowery, Muły, yy, te Jorvik Mountain, Andaluzy generacji trzy i pół i Black Forest Horse. Yy, I ja tak chciałam się podzielić z moją opinią, że wszystko do tej pory się sprawdziło, wszystkie konie. Tylko ja chciałam powiedzieć, jak mniej więcej, ile jeszcze możemy się spodziewać koni w tym roku. Ja, ja tak uważam, że ile jeszcze ich będzie. Eee, ja tak zauważyłam, że S S O idzie takim mm, programem, że oni wypuszczają co dwa miesiące konie. Między innymi Criollo wyszły w styczniu, w lutym nie było żadnych koni i w marcu wyszły Hanowery. Później w kwietniu nie było żadnych koni, bo był festiwal jeździecki i w maju były muły. W czerwcu był um, ten festiwal letni, czyli nie było żadnych koni i wyszły, i dopiero w lipcu wyszły teraz te Mountain Horse. W sierpniu wydaje mi się, że nie dostaniemy Andaluzów generacji trzy i pół, tylko dopiero dostaniemy je we wrześniu. W październiku wiadomo, nie będzie żadnego nowego konia, bo będzie event halloweenowy. I dopiero w listopadzie dostaniemy te Black Forest Horse. A w grudniu już nie będzie koni, bo będzie wioska świąteczna i raczej będą tylko magiki. I to wydaje mi się, że będą wszystkie konie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Oczywiście w międzyczasie będą jeszcze pewnie jakieś nowe maści, magiki. E, tak jak już są w spoilerach, nowe maści Mustangów, prawdopodobnie dojdą, nie tylko Mustangów, ale i American Saddlebredów i e, Mułów, które prawdopodobnie dojdą na e, event westernowy, który będzie raczej w, w sierpniu.
W ogóle jestem bardzo ciekawa, co Star Stable zrobi na swoje urodziny, czy będzie organizowało urodziny, bo w tamtym roku był tylko event um, średniowieczny i S S O tylko dodało um, koszulkę urodzinową um, we wrześniu. Mam nadzieję, że w tym roku tak nie będzie, ponieważ ja bardzo lubię event urodzinowy S S O. Ym, I no mam nadzieję, że jednak zrobią coś chyba na czternaste urodziny? Chyba tak, chyba teraz kończą czternaście lat, ale nie pamiętam. No więc to były takie moje przemyślenia co do koni ym, i, i to, to by było na tyle, myślę, w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie i widzimy się w następnym filmie. Pa!